Hej siemanczko, cześć, ja jestem Rob. Już jakieś dobre kilka miesięcy temu zainteresowałem się czymś, co nazywa się bullet journal. Jestem przekonany, że większość z was wie, o co chodzi, bo stało się to niezwykle popularne w ostatnich latach. Całe to zjawisko zachęciło mnie do tego, żeby założyć swój własny dziennik. Mam też swojego bullet journala. Tutaj jest taki mój zeszyt. Ja, to jest taki dziennik. I w tym filmie chciałbym wam przedstawić swoje obserwacje na temat tego, jakie walety ma zapisywanie swojego życia na kartkach papieru. W internecie znajdziecie bardzo dużo filmików na temat tego, jak prowadzić swojego bullet journala tak zwanego. I ten film nie jest zupełnie na ten temat, ponieważ w tym filmie skupimy się tylko i wyłącznie na tym, jakie korzyści można czerpać z tego, że się pisze własny dziennik codziennie albo co noc, czyli nocnik. No chyba że chcecie zobaczyć film, w którym pokazuję wam moje sposoby i to, jak wygląda wnętrze mojego dziennika, to wtedy taki film zrobię. A swoją drogą dostałem ostatnio w prezencie od firmy Diablo taki piękny fotel gamingowy, więc jak chcecie kupić, link w opisie, no. Także moi drodzy, pierwsza zaleta posiadania, pisania dziennika jest taka. Uwiecznienie. I co tutaj mam na myśli? Najczęstszymi rzeczami, które kupujemy, są zazwyczaj przedmioty materialne, które możemy sobie położyć na półce i do których możemy sobie wracać, kiedy nam się to podoba, ponieważ są to rzeczy, które są powiedzmy trwałe i z którymi możemy być na dłuższy czas. Natomiast gorzej jest z kolei z przeżyciami, ponieważ wszystkie wydarzenia w naszym życiu bardzo szybko mijają i często być może są skazane na to, że się o nich zapomni. Przynajmniej ja tak mam, że bardzo często martwię się tym, że wydarzenie, które się dzieje w moim życiu, szybko pójdzie w niepamięć i nie będę pamiętał wszystkich szczegółów i tak dalej, i że nie będę miał tej materialnej rzeczy, do której będę mógł sobie wrócić na przykład za tydzień, za dwa i tak dalej. No i tutaj właśnie jest zaleta pisania swojego dziennika, czyli zapisywania między innymi tego, co się w danym dniu wydarzyło, swoich snów, swoich przemyśleń, swojego aktualnego stanu, dzięki czemu utrwalamy te wszystkie chwile i jest takie fajne poczucie tego, że zawsze za tydzień lub dwa możemy sobie do danego dnia tak jakby wrócić. Dzięki temu czujemy się, jakbyśmy te wspomnienia mieli materialnie w ręce, że tak powiem, a tak jak już wspomniałem, my jako ludzie lubimy mieć rzeczy, które są bardziej trwałe, bo wtedy czujemy się że wszystko gra. I właśnie dzięki takiemu zapisywaniu chwil w zeszycie możemy bardziej się skupić na przeżywaniu chwil w danym momencie. Nie, niekoniecznie nasz umysł musi wybiegać czy to w przeszłość, czy to w przyszłość i martwić się tym, że musi zapamiętać te wszystkie rzeczy. Zamiast tego zapisujemy to, co dzieje się tu i teraz, dzięki czemu jesteśmy bardziej w teraźniejszości, a to chyba jest bardzo ważne. No chyba jest. No a skoro już mowa o e, upływie czasu, to dzięki prowadzeniu takiego dziennika mamy lepsze poczucie czasu. Ja to zauważyłem na sobie, że za każdym razem, kiedy sobie zakolorowuję e, krateczkę e, oznaczającą jeden dzień codziennie, to dzięki temu, że to robię codziennie właśnie, widzę, jak szybko ten czas mija i jak szybko te strony się zapełniają tym wszystkim. Dzięki temu bardziej doceniam jednostkę czasu jakby, że chce się bardziej wykorzystywać to, że ma się chwilę wolnego czasu i tak dalej, więc to jest bardzo ważne. No i oczywiście prowadzi to do tego, że się chce więcej w życiu robić, a nie tylko e, siedzieć na krześle. Chociaż siedzenie na krześle też może być miłe. Jak chcecie kupić, link w opisie. Kolejny, trzeci już powód, nazwałbym go takim e, spokojem ducha, spokój ducha, ponieważ wyobraźmy sobie, że nasza głowa to takie jedno wielkie pudło, że powiedzmy, jak się przeprowadzamy, to chowamy rzeczy do tego pudła i tak samo w naszej głowie chowamy wszystkie rzeczy, które musimy zapamiętać, wszystkie e, myśli, jakieś zmartwienia i tak dalej. Chowamy do tego pudła, no ale niestety nie możemy tego pudła nigdzie zostawić, ponieważ ktoś być może może nam zniszczyć to pudło, więc te pudło bierzemy w ręce, ono jest bardzo ciężkie i musimy wszędzie chodzić z tym pudłem, e, przez co jesteśmy po prostu zmęczeni, bolą nas ręce, całe ciało jest wyczerpane, no i w dodatku nic nie możemy w tym pudle znaleźć, bo wszystko jest poukładane w bardzo chaotyczny e, sposób. No i to wyobraźmy sobie, że jest nasza głowa. Żeby zapobiec takiemu totalnemu zmęczeniu, myślę, że warto sobie znaleźć jakąś szafę, prawda? Na której półkach można wszystkie te przedmioty posegregować, poustawiać w odpowiedniej, nie wiem, wielkości, dzięki czemu wiemy, gdzie co jest. I ta szafa sobie cały czas stoi w jednym miejscu i my możemy już bez tego pudła chodzić, poruszać się e, i czujemy, że jest ten ciężar dużo mniejszy. I tutaj właśnie może tak działać ten nasz dziennik, w którym zapisujemy wszystkie rzeczy, które musimy zapamiętać, wszystkie rzeczy, którymi się martwimy, po prostu każdy problem, zadanie, cokolwiek chcemy, wszystko, wszystko. Kolejną taką rzeczą odnośnie dziennika, to już chyba czwartą, prawda? Nazwałem to autoinspiracją. A co mam tutaj na myśli? Kiedy na przykład czytam jakąś książkę starego, dawnego artysty, pisarza klasycznego i gdzieś tam e, widzę dopisek, przypis powiedzmy, od wydawcy i tak dalej, że pewne rzeczy w tej książce na przykład zostały dokończone przez wydawcę na podstawie notatek danego artysty z jego dzienników i tak dalej, ponieważ na przykład artysta nie dokończył tego dzieła, bo przedwcześnie umarł. I myślę, że to jest taka super rzecz, że pisząc pewien dziennik, można to przekazać dalszym pokoleniom, które by na przykład to kiedyś otworzyły i zobaczyły, jakim człowiekiem była ta osoba i tak dalej. Poza tym wyobraźmy sobie, że jesteśmy osobą, która nagle spotyka się z jakimś niesamowitym wydarzeniem, przeżywa coś niesamowitego i reżyser z Hollywood gdzieś tam w przyszłości chce zrobić na podstawie waszego życia film. No i na scenariusz idealny, prawda? Ja lubię sobie tak myśleć, że To, to, to może ktoś kiedyś tak, wiecie, otworzy i pomyśli, fajna historia. A co mam na myśli mówiąc o autoinspiracji? Często wyobrażam sobie, wiadomo, życie jako pewną historię, która ma swój, swoje wzloty i upadki i zapisując te rzeczy w dzienniku, często dochodzę do różnych pomysłów i na podstawie tego, co mnie spotkało, coś tam wymyślam i to jest super. No a skoro już poruszyłem temat artystów, też bardzo ważna rzecz, która jest super w prowadzeniu swojego bullet journala albo jakiegokolwiek innego zeszytu, jest to, że można wyrazić siebie w różny sposób. No otóż jeżeli wpiszecie sobie w internecie na, na Tumblrze albo jakimś Pinterestie wyrażenie bullet journal, to znajdziecie mnóstwo pięknie opracowanych graficznie stron e, czyjegoś zeszytu. To jest właśnie sposób, w jaki można się wyrazić e, w pewien sposób właśnie artystycznie, oddać to swoje wewnętrzne życie na papier, co jest ciekawe. No i też niesamowite jest to, że można sobie wszystko, co tutaj zapisujecie, jakiś obrać własny system, który działa na przykład dla was. To nie musi być ściśle określona reguła tego, co tutaj robicie, ponieważ wszystko możecie sobie dostosować do siebie. A ja taką, taką cechę bardzo sobie lubię, takie customowanie rzeczy pod własne potrzeby. No ale oczywiście jednym z najważniejszych powodów, dla którego ktoś rozpoczyna pisanie swojego dziennika, jest to, że chce się być bardziej zorganizowanym człowiekiem i rozwijać się, samorozwój. Bo na przykład zapisując sobie wszystkie moje obowiązki, które w danym dniu muszę wypełnić, widzę, które rzeczy, jakiego rodzaju rzeczy sprawiają mi najwięcej trudności, na co muszę poświęcić najwięcej czasu, czego w ogóle nie chcę się podejmować i ciągle przekładam na następny dzień. Dzięki temu, że to zapisuję na kartce, Widzę, co muszę poprawić w samym sobie, żeby było po prostu lepiej następnym razem. I na przykład na początku takiego zeszytu, na początku roku zapisuję sobie swoje jakieś cele na dany rok i potem wszystkie rzeczy, które wykonuję w danym tygodniu lub miesiącu, po prostu dostosowuję pod te cele, żeby jakby nie zbaczyć z tej drogi, którą chciałbym iść, prawda? Bo często nawet nieświadomie odchodzimy gdzieś od y, tej drogi do swojego marzenia czy celu i tak dalej. To taki bullet journal to może być taki kompas trochę lub jakieś pole magnetyczne, które e, cały czas trzyma cię gdzieś blisko e, dążenia do tego, co sobie zaplanowałeś. I generalnie traktuję to troszkę jako takie prowadzenie swoich statystyk na temat swojego życia. E, troszkę takie ścisłe być może podejście, ale nie pozbawione żadnej, żadnej cechy huma- humanistycznej, że tak powiem. Bo powiedz, powiedzmy sobie, że można sobie robić jakieś wykresy, ile się spało i tak dalej. Mnóstwo jest pomysłów na temat tego, co można sobie tutaj śledzić w takim zeszycie i dzięki temu właśnie wyciągać wnioski, zobaczyć, co działa, a co nie, w jaki dzień miałem jaki humor, co mogę zrobić, żeby sprawić, żebym się czuł lepiej i tak dalej. To jest niesamowite. No i przez to, że wszystko sobie notuję, czuję, że się rozwijam, co też niezwykle wpływa na moje samopoczucie, ponieważ chyba lubimy czuć, że robimy coś fajnego, prawda? No, dokładnie. Kolejną taką fajną rzeczą jest fakt, że czasami nie mamy z kim porozmawiać na pewne tematy lub mamy jakiś sekret, którego nikomu nie chcemy powiedzieć. Możemy to wszystkie rzeczy sobie wpisać tutaj, e, usiąść. Ja tak czasami lubię sobie e, wieczorem albo w nocy zapalić lampkę przy moim biurku, usiąść i zacząć coś tam pisać w dzienniku. Czuję się troszkę jak w jakimś filmie, tak czuję się epicko trochę. Tak, no. I to jest właśnie taka chwila na rozmowę ze sobą. I co bardzo ważne, poznajemy lepiej samego siebie i widzimy, jakim człowiekiem jesteśmy, jak postępujemy i możemy dokonać swojej oceny własnej. Co jest bardzo ważne właśnie odnośnie punktu siódmego, czyli tej, tego samorozwoju. No i ostatnia taka e, zaleta zamykająca całą listę powodów, dla których warto prowadzić swój dziennik lub nocnik, jest to, że możemy odciąć się od internetu i tego natłoku wszystkich rzeczy, które ciągle napływają na nas z tego świata online. Możemy po prostu wyłączyć się i usiąść ze sobą samym, z, z zeszytem offline i naprawdę to pomaga w kreatywnym myśleniu. Mógłbym wymieniać. Naprawdę polecam taką formę dokumentowania swojego czasu, to, to co, czemu się poświęcamy i tak dalej. No i mam nadzieję, że niektórych z Was zachęciłem do być może założenia swojego e, journala, dziennika? Jeżeli tak, napiszcie swoje zdanie oczywiście w komentarzu poniżej. Być może prowadzisz już taki zeszyt, napisz o tym koniecznie. Być może nie prowadzisz, ale będziesz, lub być może nie chcesz, to napisz dlaczego. Tak więc yy, mam nadzieję, że tym filmem was zaciekawiłem tematem. Jeżeli chcecie więcej na ten temat yy, odcinków, no to łapeczkę w górę możecie dać. I możecie też mnie obserwować na Instagramie, na Facebooku, na grupie na Facebooku też możecie być i możecie subskrybować kanał, klikając też w dzwoneczek. Trzymajcie się i pamiętajcie, każdy ma zady i walety. Dziennik codziennie albo co noc, czyli nocnik.